Witam serdecznie, Trygon Powietrza. Zrobimy czytanie tygodniowe od 6 do 12 listopada. Sprawdzimy energię na najbliższy tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość oraz finanse. Pracuję z oczyszczeniem czakr. No i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać, dopasować odpowiedni kamień dla siebie. Wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. No i zobaczmy, moi drodzy, czytanie tygodniowe 6-12 listopad. Zaczynamy od bliźniąt. Bliźnięta. Co też dla Was? Moi drodzy, tutaj jest śmierć jako główna energia, czyli zakończenie, transformacja, ruszenie do przodu. I teraz tak, przede wszystkim, co ja tutaj widzę? Zakończenie jakiejś relacji, zakończenie jakiegoś starego etapu w życiu, całkowicie odwracacie się od tego. To może być zakończenie jakiejś toksycznej relacji, to może być zakończenie relacji z jakimś rakiem, bo też mam taką energię, i ruszenie w kierunku właśnie stabilizacji. Ja przy Was widzę całkowicie nową osobę z trygonu Ziemi, byk, panna, koziorożec. Osoba poznana albo w pracy, albo po prostu, nie wiem, macie jakieś pasje, może razem gdzieś gracie w tenisa, jeździcie konno, no i tam w tym miejscu poznajecie tę osobę. Tu jest tak jakby chęć ustabilizowania się, ustatkowania. Są też bliźnięta, które za wszelką cenę chcą uratować jakąś relację, bo zależy Wam właśnie na pieniądzach, na stabilizacji, na tych sprawach bardziej materialnych. Ale też mówię, no teraz jest listopad, grudzień, zbliżają się święta, niektórzy będą po prostu chcieli powrotu do kogoś z przeszłości, żeby też no tutaj nie zostać samemu, tak, na koniec roku. Są różne powody, natomiast karty pokazują, że kurczowo chcecie kogoś zatrzymać przy sobie, jeżeli nie zakończacie jakiejś relacji, ale widzę, że też ktoś będzie chciał się od Was odwrócić, będzie chciał iść w nowym kierunku, tak, całkowicie zamknięcie i ruszenie do przodu. No i rydwan to też karta raka. Może być tak, że jeżeli mieliście relację z rakiem, no to rak może po prostu ruszyć w nowym kierunku, tak? A Wy będziecie sobie układać życie na nowo z kimś zupełnie nowym, albo po prostu zostajecie tutaj sami dla siebie i dbacie o swój komfort, tak? Co Was może zasmucić? Sąd, czyli tak jak mówię, Brak pojednania, brak połączenia, jakaś też prawda wyjdzie na jaw w tym tygodniu. Coś było ukryte, ktoś tutaj z czymś kłamał, ściemniał, nie wiem, ktoś coś próbował komuś wmówić, później wyjdzie wszystko na jaw. No to jest taki tydzień, w którym widzimy, że atmosfera się oczyszcza i tak jakby no klapki spadają z oczu, tak? Coś tutaj się zacznie wyjaśniać. W pracy widzę zamknięcie czegoś, więc możecie albo odchodzić od pracy, albo możecie chcieć po prostu czegoś zupełnie nowego, bo też widzę tutaj bliźnięta, które myślą o założeniu własnej działalności, tak? Czyli odwracacie się od pracy takiej na etat, ponieważ chcecie zrobić coś na własną rękę, chcecie być niezależni i tak jakby no nie trzymać się kurczowo miejsca, w którym nie czujecie takiego spełnienia i rozwoju. Ja jeszcze dopytam teraz z drugiej talii, o co tutaj chodzi, dlaczego jest karta sądu. Siódemka buław, dokładnie. Tutaj tak jakby nie ma jakiegoś połączenia, pojednania, z kimś po prostu dochodzi do rozstania, dlatego że jakaś prawda wychodzi na jaw, ktoś się po prostu bardzo bał, że tę osobę straci, mógł manipulować. Natomiast tutaj ta osoba gdzieś po prostu odchodzi, tak? Oj, widzicie, dwa razy się powtórzył rydwan, karta raka, siódemka mieczy, tu jest jakieś kłamstwo. Ktoś tutaj ściemniał, kłamał, ktoś mógł kogoś mieć na boku, albo ktoś chciał kogoś na siłę zatrzymać jakimś sposobem, nie wiem, może kobieta na przykład na ciążę chciała mężczyznę tutaj zatrzymać, tak? Wymyśliła sobie ciążę. Może być tak, że na przykład partner tutaj już kogoś poznał i nie mówi wam o tym, ale teraz jakby odwraca się, odchodzi w innym kierunku. No i wy tutaj mocno to analizujecie, przyglądacie się, kogoś obserwujecie. Tutaj też widzę, że ktoś może mieć dostęp do czyichś kont, może tutaj kogoś szpiegować, tak? No, ktoś może na przykład wyczuwać zdradę, tak? Że partner już poznał inną osobę. No i może być mocne szpiegowanie, przyglądanie się tej sytuacji, ale tu jakaś prawda wychodzi na jaw. Ktoś coś ukrywał i coś wyjdzie w tym tygodniu na jaw i tak jakby po prostu wyruszacie do przodu, ale w nowym kierunku, tak? Po tym rozstaniu. Natomiast jeżeli jesteście singlami, kochani, tutaj możecie kogoś poznać, tak jak mówię, przy pracy, przy jakiejś pasji, będziecie gdzieś na przykład w jakimś miejscu, w którym, tak jak mówię, no nie wiem, gracie w tenisa, jeździcie konno, nie wiem, jakieś inne sporty, na basen, na siłownię chodzicie, tam możecie poznać właśnie nową osobę. Jeśli chodzi o zdrowie, karta głupca, to są choroby wrodzone, choroby zakaźne i choroby wieku dziecięcego, także na to zwróćcie w tym tygodniu uwagę, coś się może tutaj pojawić. No i jeśli chodzi o kartę wyroczni, czas uwolnić się od tego, co negatywne.
I tu mamy skorpiona, jesteśmy w sezonie skorpiona, także kochani, zamykamy negatywną przeszłość, zamykamy toksyczną przeszłość. Widzę, że wyruszacie w ogóle w nowym kierunku, albo ktoś po prostu tutaj, tak, zamyka waszą relację, idzie w kierunku spełnienia z inną osobą. Tego typu energię mamy w kartach. Jeśli macie, kochani, ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. Kolejny znak to waga. Moje drogie wagi, jak tu dużo miłości, macie przy sobie kogoś z trygonu wody, ryba, rak, skorpion, bardzo mocno jest ta energia pokazana. Papież, rodzina, stabilizacja, wartości religijne. Tak jakby po prostu czemuś się przyglądacie. Niektóre panie dowiedzą się o ciąży. Bardzo dużo <laughs> ostatnio tej ciąży w kartach, w energiach. Więc może po prostu jakieś nowe początki w relacjach się zaczynają. Może po prostu zaczynacie już tak na zimę wić gniazdko, tak, chcecie powiększać rodzinę. No w wielu czytaniach to wychodzi znakom zodiaku, więc może coś być na rzeczy. Tutaj widzę też planowanie ślubu, jakieś zaręczyny. Bardzo dużo miłości, bardzo dużo miłości, bardzo dużo uczuć, kielichów, tak? Tak jak mówię, tu może być rybka, raczek, skorpion przy Was. Natomiast co Was zasmuci? Cesarz, jeśli jesteście z jakimś baranem albo z jakimś takim mężczyzną apodyktycznym, to on może w tym tygodniu tak jakby troszkę Wam wchodzić na głowę, trochę Was denerwować, może tak jakby kazać Wam zacisnąć pasa, bardziej oszczędzać, będziecie się o to wściekały. A jeżeli jesteście mężczyznami, to tak jakby no... Tutaj widzę taką energię dusi grosza w tym tygodniu, więc no tak jakby ktoś po prostu pilnuje pieniędzy, budżetu domowego, nie chce za dużo wydawać, tak? Oto mogą być zgrzyty. Dlaczego ten cesarz? Dziewiątka mieczy, jakieś nieprzespane noce. No właśnie, tutaj coś trudnego, może po prostu martwicie się też o finanse, tak? Jak to wszystko poskładać, jak to wszystko pospłacać, wszystkie rachunki popłacić. Coś tutaj z finansami mi się pokazuje. I jakby takie, kochani, rozżalenie, energia typu nie wiem, czego chcę, nie wiem, dokąd zmierzam, co tu z tym wszystkim zrobić. Dla kogoś ta ciąża może być też taką niespodzianką, trochę niespodziewajką. I to nie do końca na początku wprawi Was w dobry nastrój, ale później, kochani, wiadomo, tak, dziecko to sama radość. Ale dla niektórych na początku to może być coś takiego, ale że ja, serio? Teraz, tak? Takie trochę niespodziewane wiadomości.
Tutaj w pracy siła, tu macie dużo energii do działania, dużo zapału, widzę stabilizację, chociaż wy się martwicie o te pieniądze. Też niepotrzebnie, bo ja nie widzę takich energii, żeby miało wam na coś braknąć. Ewentualnie może być tak, że nie wiem, nagle samochód się zepsuje, nagle jakiś mandat przyjdzie, coś takiego nagłego, tak, że po prostu będzie trzeba wydać pieniądze, ale to też nie jest jakieś nie wiadomo co. Zdrowotnie problemów nie widzę, kochani, tylko dbajcie o odporność, żeby się nie przeziębiać. I karta wyroczni, bądź odważny i zrób pierwszy krok. Takie energie. Osoby samotne, tutaj faktycznie możecie kogoś poznać bardzo wrażliwego, uczuciowego, także w ogóle pod względem uczuć fajny tydzień. Jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku. No i wodniki. Wow, wieża koło fortuny. Co tu się zmienia, kochani? As kielichów. Dla niektórych miłość, nagle niespodziewanie przychodzi miłość, zakochanie i co z tym fantem zrobić, tak? Takie energie mocno uczuciowe, nowa miłość, spełnienie marzeń, zakochanie, zauroczenie. Ktoś zmierza w waszym kierunku. Osoby samotne mogą faktycznie tutaj kogoś poznać. Dla niektórych może to być jakiś ekspartner, ekspartnerka z przeszłości, ktoś się nagle odzywa, wy już gdzieś tą relację zamknęliście, nie spodziewacie się nawet, że ta osoba może się tutaj pojawić i bam, nagle jak grom z jasnego nieba przychodzi, tak? Odmiana losu, koło fortuny. Być może będziecie chcieli jeszcze raz tę relację reanimować i spróbować ponownie w to wejść. No jeżeli tam nie było jakichś trudnych emocji, trudnych energii wcześniej, no to dlaczego nie? Ale jeżeli były, nie wiem, jakieś sytuacje typu zdrady, tak, no to to wiadomo, nie warto. Natomiast ja może dopytam, dlaczego jest ta wieża tutaj. Ósemka buław, no mówię, nagła, niespodziewana wiadomość. Ktoś się z przeszłości odzywa do Was, ktoś chce z Wami jeszcze raz wejść w relację, nowy początek, paź buław, spróbujmy jeszcze raz, tak, na nowych zasadach. Wy się trochę tego obawiacie, wy jeszcze czegoś nie widzicie, ale jednak tak jakby no ten as kielichów pokazuje, że miłość bierze górę, tak, że jednak miłość zwycięża i może faktycznie warto dać sobie radę, nie zamykać się na to, spróbować raz jeszcze, no bo energie pokazują, że warto. Także z kim to ma rezonować, no to tak jakby karty pokazują, wejdź w to, spróbuj. Ta osoba jest tego warta, tak? Warto o siebie zawalczyć, tak mi pokazują karty. W pracy stabilizacja, takie szczęście, radość, dziewiątka kielichów, spełnienie, także w ogóle bardzo ładna energia. Myślę, że to będzie taki bardzo fajny tydzień. Wsparcie macie, jeśli chodzi o ludzi z zewnątrz, dobrą atmosferę w pracy, także generalnie ładnie. No i czwórka mieczy, jeśli chodzi o zdrówko, to są choroby przenoszone drogą kropelkową. Natomiast karta też wskazuje ulgę w cierpieniu i rychły powrót do zdrowia, jeśli chodzi o energetykę. No i zobaczmy kartę wyroczni. Czas uwolnić się od tego, co negatywne.
No i tu skorpion, jesteśmy w energii skorpiona, w sezonie skorpiona, więc wiadomo, trzeba się uwolnić od przeszłości negatywnej, ale jeżeli coś dobrego wraca, tak, na co czekaliście, no to kochani, tutaj trzymam kciuki za Was. Zapraszam do czytań prywatnych, jeśli macie ochotę na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Udanego tygodnia, pozdrawiam.